Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
Cześć, witam na kanale organElka i zapraszam do obejrzenia filmu będącego bardzo ekspresową, ale jednocześnie wiarygodną recenzją urządzenia do domowej pielęgnacji twarzy, urządzenia marki YONELLE, a konkretnie tego właśnie Cavipeelera. Jeżeli więc zastanawiacie się nad zakupem tego rodzaju urządzenia, jakiegoś urządzenia do wykonywania zabiegów peelingu kawitacyjnego w domowym zaciszu, a może nawet tego konkretnego modelu i tej konkretnej marki, to zachęcam do obejrzenia tego materiału. Ten konkretnie Cavipeeler, to urządzenie jest ze mną już od blisko 7 lat i tak, ja tak długo, czasami, nie wszystkie, ale wiele z urządzeń, które u mnie goszczą, posiadają tak długo pudełka, bowiem chcę, <laughs> aby w momencie nagrywania materiału takie pudełko w filmie się znajdowało, a po nagraniu ono zostanie użyte do czegoś innego. Ja czasami przechowuję pudełka także po to, aby w momencie ewentualnej reklamacji móc również tego pudełka użyć. Tutaj jednak nie ma mowy o jakiejkolwiek reklamacji, a tym bardziej rękojmi, bowiem, tak jak wspomniałam, to urządzenie jest ze mną już bardzo, bardzo długo. Pudełko wykorzystam oczywiście do czegoś innego, bo jest to porządne pudełko, zdecydowanie można w nim na przykład coś wysłać, bądź coś przechowywać, jeżeli macie takie potrzeby, ale nie o pudełku tutaj mowa, a o samym urządzeniu. Urządzenie jest wielofunkcyjne i to mnie przekonało do zainwestowania właśnie w tego rodzaju akcesorium beauty, ponieważ poza funkcją peelingu kawitacyjnego można za pomocą tego urządzenia wykonywać także zabiegi jonoforezy i sonoforezy, a także ma on funkcję emitowania prądów EMS i stymulacji skóry tym właśnie sposobem. To, co jest najważniejsze, to co warto pamiętać, to fakt, że jest to urządzenie bardzo trwałe, bardzo długo będzie Wam służyć, jeżeli już wejdziecie w jego posiadanie, bezawaryjne, wielofunkcyjne i to, co jeszcze jest zaletą w moim odczuciu, ale być może nie będzie dla każdego, to fakt posiadania ładowarki, dzięki której, takiego standu ładowarkowego w zasadzie, dzięki któremu można tę ładowarkę przechowywać i ładować w pozycji pionowej. Ta ładowarka jest u mnie na stałe w szafce toaletowej w łazience, która również ma końcówki do ładowania, jest gniazdko, które znajduje się wewnątrz w szafce, dzięki czemu wszystkie kable są poukrywane i na stałe po prostu w ten sposób przechowuję to urządzenie, co też zapobiega jego ewentualnemu braku mocy w chwili, kiedy akurat potrzebujecie z niego skorzystać. Przechodząc jednak do wad, domyśliliście się pewnie bowiem, że takie są. To, co mnie najbardziej uwiera, to niestety jest pewnego rodzaju niewygoda moim zdaniem korzystania. I efekt jest taki tej niewygody, że ja najczęściej, a w zasadzie tylko wykorzystuję to urządzenie do peelingu kawitacyjnego. Bardzo rzadko, na dłoni jednej ręki mogłabym policzyć, jak często wykorzystałam do zabiegów, które mają stymulować skórę i poprawiać wchłanianie składników odżywczych, czyli sonoforeza czy jonoforeza. Dlatego, że kształt, jakby końcówka tego urządzenia nie sprzyja wygodzie jego korzystania moim zdaniem do tego celu. Urządzenia do sonoforezy i do jonoforezy moim zdaniem lepiej się używa, kiedy mają płaską końcówkę, którą można sunąć po twarzy. Tutaj natomiast mamy sunąć blaszką i nie jest to moim zdaniem do końca wygodne. Pewnie działa bardzo podobnie, choć znowu wydaje mi się, że to działanie właśnie przez ten kształt nie będzie miało aż takiej mocy jak urządzenia standardowe do sonoforezy i jonoforezy. Jeżeli chodzi o zabiegi peelingu kawitacyjnego, ta blaszka jest nie tylko wygięta w taki sposób, który do peelingu kawitacyjnego akurat moim zdaniem ma dobry kształt, ale tutaj na jego końcówce widzicie, że jest tutaj takie lekkie zagłębienie, jest taka łódeczka. I w moim odczuciu to też nie jest optymalny kształt, wolałabym, żeby on był prosty, bez tego zagłębienia łódeczkowatego. Wydaje mi się, że może to wpływać z kolei też negatywnie na efekty zabiegu, skuteczność zabiegu peelingu kawitacyjnego przy użyciu tego urządzenia. Jeżeli chodzi o wady, to co jeszcze może być nieco irytujące, to fakt ładowania za pomocą specjalnego kabla, brak możliwości ładowania za pomocą USB-C. Niemniej prawdopodobnie urządzenia, które są w tej chwili sprzedawane, już taką funkcję mają, bowiem przypominam, jest to urządzenie, które jest ze mną już bardzo długo i w tamtym czasie USB-C nie było jeszcze tak rozpowszechnione. Niemniej, pomimo tych powiedzmy, że wad, które to urządzenie ma, jego skuteczność oceniam na zadowalającą, bowiem przez te wszystkie lata nie odczuwałam potrzeby udania się na peeling kawitacyjny do kosmetyczki, co przyczyniło się na oszczędność w moim budżecie domowym czy budżecie przeznaczonym na zabiegi pielęgnacyjne. Tego rodzaju zabiegi wykonywałam przez okres tych lat przynajmniej raz w tygodniu. Najczęściej na początku używałam wyłącznie wody. W tej chwili posiadam także specjalny płyn do wykonywania peelingu kawitacyjnego i zazwyczaj robię to tak, że po umyciu, oczyszczeniu twarzy wykonuję najpierw peeling, korzystając jeszcze z tej resztek wody, która jest na mojej twarzy po opłukaniu, po spłukaniu płynu do mycia twarzy, a następnie nakładam jeszcze, wykorzystuję jeszcze ten specjalny płyn do peelingu i nim jeszcze wykonuję serię ruchów. Co powinnam jeszcze zaliczyć na poczet zalet, ale zupełnie o tym zapomniałam, to dosyć, pomimo tego, że ten kształt samej końcówki mi osobiście nie odpowiada, to samo urządzenie samo w sobie jest bardzo poręczne, jest też bardzo zgrabne w kontekście ewentualnego zabierania w podróż, więc to też z całą pewnością na plus. Ale koniec końców, czy kupiłabym to urządzenie jeszcze raz? No prawdopodobnie chyba nie. Czy jestem zadowolona z faktu jego posiadania? W zasadzie tak. Pozostawiam Waszej indywidualnej ocenie, czy to konkretne urządzenie będzie spełniało Wasze potrzeby. Mam nadzieję, że film był przydatny w Waszych rozważaniach i w dokonywaniu Waszych decyzji zakupowych. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.